Wyciągnąłem chwasta po zimowym postoju w garażu. Troszeczkę nam się tutaj skorodowało to wszystko od tego stania w garażu. I przód i tył skorodowany. Ale co? Trzeba go trochę odszczurzyć. Odmuchać powietrzem tutaj, żeby ten wszystek syf z niej spadł, zleciał. I coś będziemy tutaj myśleli nad jakimś sprzątaniem może. Coś może będziemy pokazywali z nią. Jakiś film może byśmy nagrali jeżdżący. Taka zajawka, jakby to kogoś interesowało, nie wiem, bo może komuś się spodoba taki samochód, żeby popatrzeć na niego, co my z nim robimy. To taka moja jakby sztuka do zabawy, tylko nigdy nie ma czasu na zabawę. Nawet ptaki osrały, tutaj naciekło tego wszystkiego. Zaraz się biorę za sprzątanie, zaś coś tutaj przedmucham powietrzem. Tak z grubsza, bo tutaj w podszybiu wszędzie jakieś kurde. Od razu, także nie będę wam tutaj zanudzał. Koty po niej łaziły, Boże kochany, na dachu, aż piachu, jakieś tam ptaki. Zaraz się postaram jakoś to przemyć, zobaczymy, co dalej będzie z tym autem. Przez szybę widać tylko kocie ślady i kurz. Teraz ją jakoś przepłuczemy delikatnie, może coś z tego będzie ładnego. Jakby pogoda była, to by ją gdzieś zabrał na jakąś drogę. Wszystko tutaj trzeba namoczyć, dokładnie odmoczyć ten brud najpierw, potem to umyć, bo na myjni automatycznej to byśmy to spłukali z tego brudu tylko wierzchnią warstwę takiego kurzu. Ten główny brud i tak by został, tak więc trzeba to tutaj dobrze namoczyć. Zaraz pójdzie aktywna piana delikatna w ruch. Spłuczemy, namoczymy. Pierwsze mycie takie będzie. Pogoda będzie już za niedługo, to będziemy dalej tutaj męczyli, żeby ją doprowadzić jakoś do ładu. Teraz chyba trochę lepiej, co nie? Taka się trochę czyściejsza wydaje, tylko szyby wszystkie zaparowały, różnica temperatur spowodowała to. No, a co zrobić, no? Nie jest to nowe auto.
Otworzymy maskę. Kurde, dawno nie było zaglądane. <clears throat> Zaparowało nam to wszystko dość mocno. Mam nadzieję, że będziemy mogli to niedługo odszczurzyć, przegonić pająki z GDF-u, przetrzeć te hamulce, które troszeczkę wam tutaj pogryzła korozja. Nic im nie będzie, będą żyły spokojnie. Wszystko się dotrze, wszystko się ułoży. Prawdopodobnie uda mi się zdobyć ten zbiorniczek, który tutaj jest włożony do Alfy 147. Postaram się tutaj zainstalować oryginalny, ale to też za chwilę, to nie tak zaraz. Mimo długiego postoju silnik równo pracuje. Ciśnienie oleju trzyma jak należy. Paliwa mamy pół zbiornika. Temperatury jeszcze nie ma, no bo nie ma, no bo prawie nie chodził. Że męczyć się będziemy, ale możemy lekko pokazać, jak on rozmawia. Niestety tylko tak delikatnie, ze względu na to, że szkoda jednak męczyć taką starą babcię. To by było chyba tyle na dzisiaj. Jesteś zainteresowany, łapa w górę, subskrypcja, komentarz. Piszcie w komentarzu, jeśli chcecie więcej, albo jakąś historię tego samochodu, albo jakąś tam specyfikację techniczną, jak to wygląda, jak on został robiony. Ten samochód był rozebrany prawie do zera i złożony od nowa. Jest w ciągłej modyfikacji, ale to jeszcze nie było nigdzie opisywane tak naprawdę. To wieloletnia bajka z tym była. Jest dla zainteresowanych skrzynia sześciobiegowa do Alfy 156 zainstalowana. Co ciekawe, będzie wywalana stąd, bo się nie nadaje. Nie ma ABS-u, ponieważ mamy w tej chwili założone inne piasty, inne koła. Taka moja fanaberia, zawsze chciałem mieć takie felgi w tym samochodzie. Tak jak mówiłem, jakby coś, to jesteśmy tutaj chyba skłonni coś z tego nagrać więcej. A póki co tyle. Pozdrawiam.